Przyjechaliśmy tutaj w dwóch celach. Pierwszy jest taki, że wręczamy nagrodę dla najbardziej internetowego miasta w województwie. Tym miastem został Biłgoraj. Jest to miasto, w którym największy, największy procentowy jest udział firm, które aktywnie wykorzystują internet do pozyskiwania klientów, czyli na przykład prowadzą stronę internetową, mają wizytówkę na mapach, prowadzą sklepy internetowe, czy są obecne w serwisach społecznościowych. Natomiast kolejna rzecz to jest szkolenie w ramach akcji Internetowa Rewolucja. To jest szkolenie dla przedsiębiorców, którzy jeszcze nie przekonali się do internetu, na którym pokazujemy, jak założyć stronę internetową, dzięki której można pozyskiwać klientów, jak zaistnieć w wyszukiwarce, jak reklamować się w wyszukiwarce.
Bardzo.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo. Jestem, jest mi bardzo miło, że w imieniu biłgorajskich przedsiębiorców obecnych na stronach internetowych mogę tę nagrodę odebrać. Jest to ich nagroda. Niemniej jednak czuję się zaszczycony, że mogę ją od Państwa przyjąć.
Każdy, kto korzysta z internetu, wie, że y, pozyskuje tam bardzo wiele informacji także o produktach, usługach, korzysta z usług różnych firm. Natomiast po, polscy przedsiębiorcy nie do końca sobie zdają z tego sprawę. dziewięćdziesiąt procent polskich firm y, korzysta z internetu, czyli na przykład przegląda internet, natomiast tylko połowa z nich ma stronę internetową albo wizytówkę, czyli połowy tych firm cały czas nie można w sieci znaleźć, nie można dowiedzieć się na przykład takich podstawowych rzeczy, w jakich godzinach jest czynny dany punkt usługowy, czy jakiś, uzyskać jakieś więcej informacji na, na temat danej firmy. Po prostu te firmy, które nie będą w internecie, yy, będzie im coraz trudniej, ponieważ yy, no, ci, którzy już mają internet, właściwie z innych form poszukiwania informacji o firmach nie korzystają.
Nie przeceniałbym tego klimatu i roli samorządu, gdyż przedsiębiorcy chyba w całej Polsce radzą sobie doskonale. Wydaje mi się, z tego co wiem, to uskarżają się, że ciągle jest za dużo barier stawianych przez niepotrzebne przepisy, które nie pozwalają im prowadzić tej działalności gospodarczej tak, jakby chcieli, a mimo to sobie bardzo dobrze radzą. Rola samorządów jest naprawdę niewielka, natomiast te instrumenty, które jesteśmy w stanie sami stworzyć jako samorząd, staramy się wykorzystać.
Badanie, które przeprowadzaliśmy, pomagała nam w tym firma badawcza Ipsos, to była ankieta, którą, e, którą wysyłaliśmy do firm w danej, w danej miejscowości. Badaliśmy miejscowości do stu tysięcy mieszkańców, bo chcieliśmy pokazać, że te małe miejscowości też mogą być takie bardzo przedsiębiorcze i internetowe. E, no i w Biłgoraju był największy procentowy udział firm, które właśnie mają stronę, mają serwis, mają, są obecne w serwisach społecznościowych, prowadzą sklep internetowy czy reklamują się w internecie.
Bardzo się cieszymy, że w trudnym okresie wdrażania programu Wrota Lubelszczyzny odzyskujemy w Biłgoraju nagrodę skierowaną do miasta Lubelszczyzny, które aktywnie wykorzystuje internet. Dlatego przypiąłem także tą odznaczkę, będę ją nosił specjalnie, pokazując wszystkim naszym pracownikom. I niech ten dobry przykład promienieje na całe województwo.